Witam wszystkich. Mamy dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I tutaj dawno mnie nie było, bo robiłem różne rzeczy. A tutaj mamy mana praktycznie gotowego. O, tak wygląda zabudowa pomocy drogowej. Zaraz Wam zgaszę światło i zobaczcie, jak teraz wygląda. Poczekajcie sekundę. Gasimy i idziemy. Zobaczcie, jak pięknie <clears throat> wygląda. Pyk. O, tu słabo będzie widać, ale jest pięknie. Jest pięknie. Yy, światła wszystko LEDowe. O kurde, ciężko będzie podkreślić tego, to wszystko, ale jest, jest ładnie i tyle.